Hej, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dzisiaj powiemy sobie o pewnej aferce, która wybuchła na Twitterku. Otóż zauważyłem pewien artykulik na Radiu ZET i tak się składa, że wrzuciłem go, a właściwie jego screen, na swojego Twitterka. Napisałem: wielbiony przez kuce i pisowców Stanowski miałby pachnieć onucami? Co za zaskoczenie! Ponieważ tak, tytuł artykułu to jest Kto stoi za sukcesem Stanowskiego? Kanał Zero ma mieć powiązania z Rosją. Autorem jest dziennikarz pod pseudonimem Sergiusz Kurczuk. Sam artykuł zaczyna się takim intro. Krzysztof Stanowski, twórca kanału Zero, był bohaterem ostatniej audycji Tomasz Piątka, dziennikarza śledczego zajmującego się powiązaniami znaczących osób z prokremlowską Rosją. I to, moi drodzy, sprawiło, że szambo wybiło. Pod tym moim tweetem zaczęli się pojawiać fanatycy Stanowskiego, zaczęli wypisywać, uprawiać name calling, obrażać mnie, obrażać właściwie wszystkich dookoła, obrażać twórcę artykułu, doszukiwać się powiązań ukraińskich, spisków wszelakich. Ba, mało tego, niektórzy wprost stwierdzili, że to jest spisek Agory, żeby dojechać Stanowskiego. Ten artykuł to jest kłamliwy i nie ma racji i w ogóle ja powinienem natychmiastowo usunąć swój tweet, bo on szkaluje wielkiego, biednego Krzyśka. No w sumie tak, w sumie powinienem usunąć tego fejka, ale gdybym usunął, to z kolei byłby bulduping, że proszę bardzo, on udaje, że wcale fejka nie wrzucił. On udaje, że wcale się nie pomylił. I co ciekawe, ta aferka poszła troszeczkę dalej. To znaczy Krzysztof Stanowski sam się odniósł wprawdzie nie do tego tweeta, ale do artykułu Radia ZET. I tutaj też pragnę zwrócić uwagę, w jakim tonie się odniósł. Dobrze? Przeczytajmy sobie. Agora, bo do niej należy Radio ZET, uderza ponownie. Tym razem mam powiązania z Rosją. Dowody są po prostu porażające. Ja chciałem was tylko ostrzec przed Radiem ZET, ponieważ Z nie jest przypadkowe. To symbol rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Czy tylko według mnie ta wypowiedź jest zabarwiona takim spiskowo-teoriowym zacięciem na zasadzie, że wiecie, że korporacja chce dojechać biednego Krzysia, który jest szkalowany, niszczony, miażdżony. Skąd my to znamy? Aferka z tego wyrosła tak bardzo, że redaktor naczelny Radia ZET, Łukasz Sawala, napisał pod tym tweetem: Artykuł został usunięty. Padło w nim kilka za daleko idących stwierdzeń zupełnie niepotrzebnie. Zapewne części z was to w ogóle nie zaskoczy, ale fanatyków Stano wcale to nie usatysfakcjonowało, tylko wręcz jeszcze bardziej ujadali, że nie ma w Radiu ZET przyzwoitości, że proces się w ogóle to należy za utratę godności osobistej, szkoda, że nie rozumu i godności człowieka, i że w ogóle trzeba ich pozwać, trzeba ich szkalować, niszczyć, miażdżyć, że oni już wysyłają screeny do sądu, do prokuratury. To z kolei doprowadziło do tego, że Radio ZET tak wystosowało oświadczenie, co zauważył sam Stanowski, już zmieniając nieco ton, nie na zasadzie jestem szkalowany, niszczony, miażdżony, tylko dziękuję, to jednak zaskakujące napisał. I mamy tutaj screena oraz link. Oświadczenie i przeprosiny redaktora naczelnego Radio ZET w sprawie Krzysztofa Stanowskiego. We wtorek na naszym portalu pojawił się tekst, który nie powinien zostać opublikowany. W imieniu redakcji przepraszam, ponieważ bez uzasadnienia zasugerowaliśmy, że on, jego firma lub partnerzy biznesowi mogą mieć związki z Putinem, na co nie ma żadnych dowodów. Wnioski z tego błędu już zostały wyciągnięte. Czyli najprawdopodobniej gość, który napisał ten artykuł, pójdzie niestety na dywanik za zły research. No i w sumie co się stało? No tak naprawdę to właściwie nic. Został opublikowany przez jakiegoś randoma fake. Ten fake został podany dalej. Fake został wyjaśniony. Dlaczego w takim razie lepszy nie usuniesz tego tweeta i nie zapomnisz o wszystkim? Bo tak się składa, że ten tweet, mój, skromny, jest idealnym dowodem na to, że w mojej ocenie tak miałem rację. To znaczy tutaj nie sugeruję, nie zarzucam Stanowskiemu w żadnej formie, że ma powiązania z Rosją, Kremlem czy czymkolwiek, tylko że Stanowski jest na ogół wielbiony przez kuce i pisowców. I jeśli sytuacja by wynikła, w której naraz by się dziwnie okazało, że Krzysztof Stanowski, bądź też ktokolwiek z tego kanału Zero pachnąłby onucami, no to raczej biorąc pod uwagę środowiska, które wielbią ten kanał, to bardzo mi przykro, ale to by nie było żadne zaskoczenie. Oj, lepsze, ale wcale takie środowiska Stanowskiego nie wielbią, tak? Wejdźmy sobie na mój tweet i zapoznajmy się z użytkownikami. Pierwszymi siedmioma, no bo pierwsze trzy posty to jest pan doktor Napierała i tutaj jakby my go poznaliśmy, już wiem, że on raczej, delikatnie rzecz ujmując, nie jest sympatykiem Stanowskiego. Wobec tego przeczytajmy sobie pierwsze 7 osób, które bronią Stanowskiego. A pierwsza w tej wesołej kolejce jest Blanka Aleksowska, dziennikarka Skrajne Centrum Opinie Prywatne.
I teraz przeczytajmy sobie posty Blanki, to jest przede wszystkim ból dolnej części pleców, że ponad 1770 wywózek rządu Tuska spotkało imigrantów z zagranicy białoruskiej. Kiśnięcie, że młodzi chcą inwestować w OZE. No i gdzieś tam na samym dole jest jechanie po Morawieckim, chociaż nie do końca po Morawieckim, tylko po Morawieckim oraz Tusku, czyli wiecie, no z jednej strony Mati do dupy, ale Donek jeszcze bardziej. Więc nie wiem jak dla was, dla mnie to się tak wpasuje troszeczkę w to, co powiedziałem, czyli w definicję takiego, no niby nie pisowca, ale coś widać, że raczej w tamtą stronę. Kolejna rzecz to jest nasz ruski znajomy Maciej Korwin, który między innymi chwali Iran, wychwala teksty pilowców, udostępniając cenzuralne zdjęcia kobiet oraz proruską narrację. Czy według was pasuje pod definicję kuca? No, według mojej skromnej opinii tak. Następny gentleman to jest Ludwik Pęzioł, radykalny pasywista. Robię kontrrewolucję nie wstając z szezlonga, tworzę dla Nowego Ładu, Polonia Christiana, mediów narodowych oraz prowadzę kanał na YouTubie. Czy ja muszę naprawdę coś dalej? Nie, chyba nie, chyba zaoszczędzimy sobie czas, według mojej opinii kuc. Szymon Janos. Społeczeństwo, które sceptycznie patrzy na każdy podejmowany wysiłek, traci zdolność bronienia własnego i samodzielnego istnienia. No i mamy retweety tego, że coś nowego do woja jest, że naprawdę obecna władza bardzo stara się potwierdzić wszystkie stereotypy na swój temat, bo uwaga, uwaga, Akademia Sztuki Wojennej rozwiązała Ośrodek Badań Azji. No jaka potwarz! Oraz że w ogóle Platforma jest zła. Dlaczego? Bo atakują, bombardują CPK, które PiS własną krwawicą zbudował. Dalej mamy gościa, który nazywa się Olasem. No i tutaj mamy przede wszystkim boomer humor oraz między innymi, tak moi drodzy, reklama filmu Grzegorza Brauna Luter i rewolucja protestancka. No co za zaskoczenie! Kuc, kuc. Kameleon, a tak se pisze pierdoły różne, socjaldemokrata czasem lipkujący. No to troszeczkę, no nie do końca raczej.
No wprawdzie mamy tutaj wprawdzie tutaj jakieś wypowiedzi Zoidberga są udostępniane, tylko tak się składa, że mamy między innymi ból dolnej części pleców na ambasadora Izraela. Klepiąc dokładnie narrację kucowską. Paweł W. I tutaj mamy teksty typu Niemcy nie zapominają byłego greckiego ministra finansów objętego zakazem wjazdu na teren Bundesrepublik oficjalnie za antysemityzm, ale kto czytał jego książki, ten jednak wie, że Bundesrepublik ma z nimi nieuregulowane rachunki. No i retweety czego? <laughs> Rzeczywiście, że tak, Konfederacji. A zatem, moi drodzy, czy określenie Stanowskiego wielbionym przez kuce i pisowców było nad wyraz? No, według mojej skromnej opinii nie. Zwłaszcza, że praktycznie same kuce pięknie się zdemaskowały, ból dupiąc pod moim Twitterkiem, że jak to śmią w ogóle wspaniałego Ksysia obrażać i szkalować i w ogóle. Co też widać, że w mojej opinii no jakby sprawia, że Stanowski tym całym pierdolamento o tym, że jest szkalowany, niszczony, miażdżony nasiąka. Chociaż osobiście uważam, że on nie jest tak łatwo przyjmującym jakąkolwiek sugestię, tylko po prostu Stano widzi, że to się sprawdza, że te rzeczy <clears throat> kuce klepią, ponieważ dla nich cały świat się składa ze spisków, a zatem jakiś gigantyczny spisek mający na celu dojechać kanał Zero jest wręcz dla nich nobilitujący i pokazujący, że tego Stano to trzeba jak najbardziej słuchać, cały czas oglądać i wiernie patrzeć, lajkować, kupować, wywalać hajs, no bo przecież złe elity na niego czyhają, czyż nie? To jest standardowa nutka ekskluzywności, która panuje wokół tych środowisk szurskich i którą Stano w tym przypadku, w mojej ocenie, bezczelnie wykorzystuje. Bądź co bądź jednak Krzysiu ma łeb na karku, nie daje się aż tak tym swoim wyznawcom, dlatego zwrócił uwagę, że w sumie rzucili oświadczenie, przeprosili, to dziękuję, to jednak zaskakujące, czyli nie będziemy się bawić w jakieś struganie pawiana, pokazywanie, że jest spisek, chce mnie zniszczyć i idę teraz do sądu. Bo tak się składa, że Stanowski, w przeciwieństwie do innych ksyśków, które latają z pozwami po sądach, jest człowiekiem poważnym. Przy czym jego fanatycy, no niestety, ale jednak nie. I tutaj jest ten problem i rozdźwięk, który jestem bardzo ciekawy, jak zostanie przez Stanowskiego i ogólnie kanał Zero rozwiązany, bo z jednej strony mamy gościa, który jest dosyć rezolutny, to znaczy Umie wyczuć pieniądz i umie robić hajs z lemmingów. W tym przypadku robi hajs z gości, którzy chcą słyszeć, że w sumie to PiS dobry, w sumie to konfa dobra, wolny rynek, paróweczki, ale nie aż tak chamsko jak na przykład jakieś szurskie kanały. Nie aż tak chamsko, żeby zapraszać te wszystkie Pokemony i robić sobie z nimi fotki, gadać co 5 minut, im lizać 4 litery. Ale tak, najprawdopodobniej Krzychu w kucerii pieniądz wyczuł i dlatego teraz ją sobie zgarnia, tylko to jest, powiedzmy sobie wprost, bardzo niestabilny fanbase. To znaczy on jest w stanie, w mojej ocenie, napytać więcej biedy niż pożytku. Między innymi przez swój fanatyzm, między innymi przez swoje uwielbienie teorii spiskowych, szuri wszelakich. I teraz Stanowski oraz cała ekipa jego będą musieli odwalać bardzo mocne fikołki, tylko i wyłącznie po to, żeby kuce coś myślały, były równocześnie zaintrygowane, ale żeby nic nie było powiedziane wprost i w razie czego można było spokojnie od tego ręce umyć. Jak zapewne się domyślacie, to nie jest przepis na utrzymanie takich fanatyków, ponieważ oni działają na zasadzie emocji oraz bodźców, to znaczy oni muszą być cały czas nabodźcowani, cały czas coś się musi dziać, Polska w potrzebie, husaria, Polacy, stańcie, walczmy i tak dalej. A ten głód bodźców widzimy chociażby nawet w komentarzach do rozmowy z ambasadorem Izraela, gdzie pojawiają się teksty, że czemu wręcz go nie dojechali bardziej, czemu on nie został obsmarowany z góry na dół. A to oznacza, że na razie jakikolwiek tekst na nie w stosunku do Stanowskiego jest przez nich traktowany jako akt herezji wiary wielkiego Krzyśka, Zbawiciela dziennikarstwa polskiego. Ale to się szybko wkrótce zmienić może. I teraz pytanie, czy Stanowski jest na to przygotowany, czy na razie leci z flow? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, tam znajdziecie link do maila, link do Patronite, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego, a Stanowski nie jest Bogiem. Pozdrawiam.